Jesteśmy w Łasze, w warsztacie, który regeneruje turbiny samochodowe. Właścicielem jest pan Paweł Żyliński. No i teraz zaproszeni oczywiście przez pana Pawła przejdziemy się po warsztacie.
Zapraszam.
A tutaj mamy tokareczkę, na której niezbędne urządzenie.
Niezbędne urządzenie.
Na tokarce zamontowana jest obudowa turbiny z czujnikiem.
Tak.
I tu jest początkowa faza, że tak powiem, procesu po rozbiórce. No, przechodzimy dalej. No, to może pan Paweł nam powie, co tutaj mamy.
Tutaj następuje demontaż i montaż turbosprężarki. Elementy poddawane są czyszczeniu i oględzinom, tak zwanej weryfikacji pomiarowej, wzrokowej. Korzystamy z myjki ultradźwiękowej do wszystkich drobnych elementów. <clears throat> Duże elementy są czyszczone chemicznie i mechanicznie.
A tutaj, o ile rozumiem, mamy części zamienne cała.
Tutaj wszystkie drobne akcesoria montażowe, które są potrzebne i niezbędne. Pomiarowe jakieś przyrządziki też są potrzebne, mikrometry, średnicówki.
I chodzimy dalej. Tu następuje mycie, tak, o ile rozumiem.
Tutaj tak, jest takie pierwsze mycie wstępne.
A to co to za urządzenie?
Potem tutaj mamy dwie komory do piaskowania. W jednej jest elektrokorund, bardzo drobny, w drugiej są mikrokulki szklane, okrągłe.
Aha.
To gwarantuje nam bardzo wysoki stopień wyczyszczenia. W zasadzie część jest jak nowa. Tutaj mamy troszeczkę bardziej agresywną komorę do wszystkich kolektorów żeliwnych. Tutaj śrutem stalowym okrągłym jest to czyszczone. Bardzo szybko, sprawnie. Jest to po prostu śrutownica ciśnieniowa.
To jest napędzane powietrzem, jak to się mówi.
Jest powietrzem, tak, tak.
Tu jest filtr, tak?
Tutaj mamy filtr, który nam wszystkie te pyły i zanieczyszczenia wyłapuje, żeby nam nie latały po warsztacie.
A tutaj mamy
Tutaj mamy sprężarkę. To jest nowoczesna sprężarka.
nowoczesna sprężarka.
No podstawa, bo tu wszystko napędzane jest powietrzem.
Tu zbiornik powietrza.
Mamy zbiornik ciśnieniowy, tak zwany akumulator, żeby był
Dosyć spory.
powietrza.
No i tutaj jest takie najważniejsze urządzenie.
I tutaj mamy maszynę do sprawdzania szczelności i wyważania turbosprężarki.
A tak, tu jeszcze magazynek z elementami różnymi turbin.
No, jakieś tam
O, tutaj sobie przepatrzymy. No, mnóstwo różnych elementów, z których później wybiera się te, które potrzebne i składa turbinę. A tutaj mamy nowoczesne urządzenie do...
sprawdzania poprawności pracy turbosprężarki. Czyli sprawdzamy i szczelność olejową, i sprawdzamy tak zwane wyważenie, poziom wibracji.
Tutaj jest ekran sterowane komputerowo.
Tak jest.
No, piękne urządzonko, które powoduje, że po zmontowaniu tak.
No, mamy pewność, że jest wszystko bardzo dobrze wykonane.
No i tak wygląda warsztacik. Mnóstwo różnych elementów. Wszystko ułożone tak, żeby można było bez problemu znaleźć. Tu w dalszym ciągu mamy części, a tutaj już są, jak widać, gotowe urządzonka
No tak, tutaj są gotowe.
przygotowane do odbioru przez klienta. Czyściutkie, eleganckie. Jeden, drugi. I tych turbin się wykonuje parędziesiąt na razie, póki co w miesiącu. Dziękujemy w takim razie za umożliwienie nam obejrzenia i do zobaczenia.